Styl. Wszystko dobrze się skończyło, on prowadzi. No i teraz już Anže Lanišek. Czy wytrzyma tę presję? Tak jak mówiłem, on tylko trzykrotnie w karierze stał na podium w zawodach Pucharu Świata, ale nigdy jeszcze na jego najwyższym stopniu. A tu przecież Zakopane to jedne z najbardziej prestiżowych dla wszystkich zawodów w sezonie. Potrzebuje, widzimy przy tym wietrze 143 metrów. Czy stać na to Laniška? Już walczy z tym tylnym wiatrem, leci, leci, daleko skacze! To był piękny skok. Tutaj podskoczyli aż obok siedzący komentatorzy telewizji słoweńskiej. Cieszy się Anže Lanišek, bo on dzisiaj oddał dwa znakomite, piękne skoki. 143,5 metra. No i tutaj noty za styl są wyższe od not, które dostał Marius Lindvik. No i teraz czekamy. Punkt i 0,3. Słoweniec wyprzedzał Lindvika po pierwszej serii. I teraz skacze 2 metry krócej. No, będzie miał też nieco niższą rekompensatę za wiatr, bo to tylko 3,9 punktu. Trafił trochę lepsze warunki, tylko 0,3 metra na sekundę wiatr wyjący z tyłu. Podskoczył także w gnieździe trenerskim Robert Hrgota. No a my czekamy na zsumowanie tych wszystkich parametrów. Noty za styl. No i teraz patrzymy, jak głęboko napełni się ta klepsydra. Będzie drugi. 2,3 punktu. Rozczarowany Lanišek. No widać było po tym skoku. Wierzył, że wygra, że przecież skoczył tu tak znakomicie. 143,5 metra nie wystarczyło do wygrania pucharowych zawodów. Przegrywa o 2,3 punktu z Mariusem Lindvikiem. No, dla Mariusa Lindvika to jest powrót do tego, co pokazywał nam w poprzednim sezonie, kiedy już ośmiokrotnie stał na podium w zawodach Pucharu Świata. W tym sezonie.